Dobra, zaczynaj.
Witam was wszystkich w kolejnym odcinku, ostatnim odcinku pierwszego sezonu serwerowych zmagań. To ja, Bobka810 i jest dzisiaj ze mną KPKJ12 i Jasko54321.
KPPK 12.
Dziękuję bardzo. Dzisiaj robimy uroczystą rozróbę serwera, bo zakładamy nowego save'a i zrobimy sezon drugi. I tak, ej chłopaki, chodźcie tu.
Leży.
Czego jeszcze nie było? Nie widzieliście gasta dokończonego.
I go nie zobaczyć.
<laughs> I tu był gast, taką mordę ma. <laughs> Robiłem to z pamięci. Tu były ciasteczka i tu był nasz parkour.
Który skończył, tylko dwie osoby skończyły.
Właśnie, <laughs> Jasiu rozsadził.
Mi się nie udało.
Widzicie, tu był parkour. O, tu był parkour, tu był parkour.
Kuba, gdzie ty latasz?
Tu był parkour i tu się zaczynał.
Rzecz w mordę, zaraz spadnę.
Teoretycznie tylko tyle tutaj skończyliśmy.
Moje wysokie piętrowe drzewko.
Ale no, widać, chłopaki już zaczęły. I chcemy wszystko połączyć TNT i wszystko rozsadzić.
Moje piętrowe drzewko.
Ej, chłopaki, te wełnowe to zapalniczką.
Nie, spadaj.
Depcu, co ty odpierniczasz?
Odpalam TNT na gaście.
Ja też.
Jej.
Teraz zapalniczką, zapalniczką, od dołu go zapalniczką.
Ej, ja rozwalam Edka, bo ja wiem, jak go rozwalić lepiej niż wy. Bo ja go budowałem. Ja znam jego... Ja go znam.
Czekajcie.
Poczekaj, Kuba, nie podpalaj Edka. Taka moja rada jest.
Trochę się laguje.
No wow, ja też mam lagi.
<laughs> Bo
Ej, gdzie jest TNT?
the fuck? O, pająk.
Ej, skąd ty masz pająka?
Nie, pod ziemią jest, bo mi się czanki nie ładują. Bo się...
Dobra.
O, podpalę mój domek na drzewie.
Ja też!
Rozruba serwera, to jest dopiero to, co wszyscy lubią.
Aaa! O, podpalę iglo. A nie, buchnę iglo.
Ale przecież niech się nie pali.
No to dlatego buchnę iglo.
Uwaga! Patrzcie na Edka! I... Tu. Ej, gdzie ja jestem? Jezu, ale mnie wyrzuciło.
<laughs> Tylko noga mu została.
O, rozpieprzyłem iglo.
Ej, kurde!
Czekajcie.
Ej, ale ja mam lagi. Widzę.
Jak ten odcinek się nie uda, to będę bardzo zły.
O.
Bo to jest <laughs> oficjalne na rozruba serwera. Więc...
Nawet nie robić kopii zapasowej. Icha, mój domek! Rozpierniczamy go!
Ej, chłopaki, jak chcecie, to
Uhu!
<laughs> Ale lagi.
rozwalić mój dom. Ej, chłopaki, jak chcecie rozwalić mój domek, to zróbcie to tak, że po prostu... No, że pod nim dajcie TNT, tak jest najłatwiej.
Ja nie daję TNT. Ja daję, ja się bawię zapalniczką. Lubię zabawę z ogniem.
Kuba, Kuba, skieruj kamerę na hotel.
Czekaj sekundę.
Bo teraz...
Tak.
Patrz, Kuba.
Czekaj chwilę, sekunda, gdzie jestem? Aha, jestem tu. Co?
Niech widzę to zobaczy.
Podpalamy hotel!
Poczekajcie, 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 ja tam muszę dolecieć, tylko ja się zgubiłem.
Za późno.
Za późno, cały hotel poszedł z dymem.
Nie! Widzę tylko latające TNT. Bo mi się nie ładują czanki.
<laughs>
A!
The fuck?
Ej, skąd? Ej, ale fajna rzeźba wyszła teraz.
Ale ekstra! Ale fajne!
No, zarąbiście.
No.
Czekajcie z rescreena.
Ale zarobiste.
A ja w środku biorę prysznic.
Patrzcie, jak nasze domki na drzewie się ładnie palą. Właśnie, o Jasiu zapomnieliśmy.
Patrzcie, patrzcie i płaczcie na mojego creepera.
O, a...
Kuba, rozpalam wieżę strażniczą.
Ja. Ej, ale to wygląda jak jakiś kataklizm.
No bo to jest kataklizm.
Ej, chłopaki, obstawiam domki TNT.
Twój domek już wybucha.
Mój?
Wieża strażnicza idzie z dymem.
Wszystko idzie z dymem.
Kurde, ale od tego TNT mam lagi.
A ja nie.
Papa.
Kurde. What the fuck?
O, czekajcie! Ej, mój dom, ej, odpalę tablicę.
A widziałeś, jakiego ładnego kutasa zrobiłem? Takiego dynamitowego.
Tak.
O Jasiu, podpalę twoją kolejkę.
Poszło z dymem.
O.
Czekajcie, obuduję mój domek bardziej tym TNT.
Na takie chwile się w życiu czeka.
Jeszcze o
Uwaga! Kuba...
Podobało mi się bardzo TNT.
Kurde, nawet nie wiecie, mam jeszcze większe lagi niż zwykle.
Wow, jakie lagi. Kto tu rozsadził ziemię?
Gdzie?
Sama się rozsadziła.
Kacper, nie być...
Ej, dobra chłopaki, teraz na całym świecie układamy taką drogę z TNT.
Kacper?
Tak? A!
Ale lag!
O!
Mam tylko 2 FPS-y!
Poszła!
A! Ale urwał. O, mój pokój do enchantowania. Też musi pójść.
Ale lag, mam tylko 2 FPS-y, ludzie! No teraz 4.
A ja mam wszystkie.
Wow, też mam takie.
Ja nie.
Kurde, ej, kto rozwalił taką ziemię, że aż mój magazyn cały rozwalił i hodowlę marychy?
Rozwalcie mój domek. O!
Zaraz, ja na...
TNT w nim poukładajcie. Ja będę was kamerował, bo ja mam za dużo lagi. No dużo TNT!
Skąd to się tu wzięło? Rozwala mi całe piwnicę.
Ej, Kacper, dawaj! Dużo TNT w piwnicy wszędzie.
A, ekran zniknął.
Ale rąbnęło. Ej, Kuba, Ender Chesty są te, na TNT.
O kurde, Minecraft mi się skraszował. Czekajcie, muszę go wyłączyć i włączyć od nowa.
Hahaha.
<laughs> No to znaczy, możecie uwierzyć, że tego TNT jest dużo.
Skąd się wzięły?
O, super.
Aha, dobra, to Jasia dom.
Tak, Kuba, ta woda to też jest mój dom. Znaczy był. Ej, bez ale lagi.
A!
Kurde!
Ba, odpalę ci ten magazyn.
TNT mi wpadło do wody, nie
Nie, to ja go chcę. Podpal dach, podpal dach. O! Ja chcę zrobić wielki pożar lasu.
Ja też!
No kurde!
Ej, wyłącz deszcz!
Dobra, już go wyłączam. Poczekaj, tylko mam laga. Czekaj sekundę.
ma.
Palę las! Palę las!
Nie pal lasu! A nie, i tak się nie zapali, bo deszcz pada.
Szanuj zieleń.
Aaa.
Kuba, pamiętasz? Szanuj zieleń.
No to tak, to było kiedyś słyszałem pytanie. Ciekawe skąd tabliczka z napisem tego.
To samo miałem powiedzieć.
Nie deptać trawy znalazła się na trawniku.
Uwaga! Będzie boom moi...
Dobra, Kacper!
Rozwalam hodowlę kaktusów, poczekajcie.
Widziałem was przez chwilę.
Dawaj!
Ej, kurde, ale lagi. O.
Kuba, wyłączaj ten deszcz.
No już wyłączyłem.
O, rozwalam moją podziemną hodowlę.
Palę las!
Nie powiem czego. Ojej. Ciekawe, jak będzie wyglądał następny serwer.
Następny save.
No.
Bo drugi sezon też będzie fajny.
A cała hodowla kaktusów poszła z dymem. Jupi!
Cały las już.
Ej, co to jest za dom? Kuba, twój magazyn został rozwalonym.
Tak wiem.
Jest tutaj tyle narzędzi na ziemi. Ja go dokończę. Ja go rozwalę.
Ale mam lagi. Wiecie, klikam S i ciągle idę do tyłu.
Kuba, twój magazyn...
Las się pali, jak to pięknie wygląda.
O kurde, ej, zobaczcie z góry jak
Kacper, podpalaj las!
Ej, patrzcie, jak wygląda nasz...
Się robi! Juhu!
Chłopaki, patrzcie, jak wygląda nasz safe z dołu. Znaczy z góry.
No mi się w ogóle czanki nie... O kur...
Cze.
Pip. O ja cię... Czekajcie, zrobię screena.
Ja już zrobiłem.
Ja nie mogę. Ej, czekajcie, przecież jeszcze spawn trzeba rozwalić.
E tam.
Ja rozwalam spawn.
No, ale to jeszcze spawn rozwalić.
Ej, Kacper, przecież nawet go widzowie nie widzieli. <laughs>
No to trzeba mu... To Kuba! Ej!
Ja rozwalę spawn.
Co ty robisz?
Kurde, ale lagi! Tak się nie da grać.
Ja rozwalę spawn.
Kuba, debilu! Tylko najpierw im go pokaż.
A właśnie, zbudowaliśmy taki spawn z drogą. O, i tu jest nasz spawn.
Ej, czekajcie, ja
I tu w tej skrzyneczce są szczątki takich podstawowych rzeczy.
spróbuję się jakoś odlagować.
Bez jaj! Kurde! Jakie lagi. Ej, takich lagów jeszcze nie miałem.
A, to zaraz wybuchnie, a ja tu jestem!
Ale co?
Kuba!
Trzymaj, trzymaj.
Kuba!
Ale co wybuchnie? Kuba, co ty mu zrobiłeś?
<laughs> Spawn rozsadziliśmy.
Kuba?
Ja chcę las podpalać, fajnie jest podpalać las.
Kuba, rozwalam strzelnicę.
Aha, no to te areny. Kacper, podpalamy las.
Poczekaj na mnie!
Wow, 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 ile tego lasu się już pali, chłopie.
No.
No to Kuba?
Dobra, Jasiu, podpadamy!
Kuba, kamerujesz swoją strzelnicę, bo ona właśnie...
Cześć, sekundę, bo mi się w ogóle, kurde, czanki nie ładują.
Aha, no to za późno.
No właśnie, widzę tylko latające TNT.
Poszła z dymem.
Hej, ale walnęło.
Poczekajcie, podpalę dżunglę, podpalę dżunglę.
Jaką dżunglę? A jej, tamtą dżunglę.
Ej, dlaczego mój domek się w ogóle nie spalił? Ja go rozwalę TNT i będzie łatwiej.
Kuba, ja się palę przez ciebie!
Jak? Na Creative, przecież to ci nic nie robi.
Przełączył mi!
<laughs> Ja chcę, żeby on spadał. Jej, dżungla!
Podpalamy!
O!
Dlaczego na drzewie workbench?
Co?
Dlaczego na jednym drzewie jest workbench i pełno dirta?
Tam był dom.
A, no jak ja z Kacprem... To jest nasze z Kacprem ta.
Lepianka.
Ej, what the fuck? Ej, daję pochodnię czerwoną na coś i znika klocek. Ej, no bez jaj.
Czekajcie, lepianka idzie z dymem.
To jest Kacper, to jest nasz domek.
O! Skoro wszystko idzie z dymem, to pomyślałem, że...
Ej, chłopaki!
O!
Chłopaki, pomóżcie, nie da się rozwalić TNT. Bo pochodnia z...
Esiu, zapalniczką!
No to spróbuj. O, Kuba! Oj, dobra, to ja stąd lepiej pójdę. A, lag. Kuba, co się stało, bo mnie zlagowało albo skraszył?
O, Kuba, rozwalimy twoją kopalnię odkrywkową.
Nie, nie, nie! Na górze postaw i tam na sam dół spuść. Czekaj, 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 ja tak zrobię.
Jestem na...
Właśnie, poczekaj, stop! Nie odpalaj, oni jej jeszcze nie widzieli. Zrobiłem taką kopalnię.
Za późno.
No nie. Yeah.
I tutaj aż tam do bedrock.
Bez jaj. Znika TNT.
Eee.
O, tu jest zapalniczka.
Żegnaj.
Ej, chłopaki!
Jej, udało się.
Gdzieś jak na masakrze. Znika TNT, jak chcesz podpalić. A, dobra. Kuba, uważaj, koło ciebie.
Czekajcie, rozwalę mój dom, mój balkon.
No nie, bez jaj. U mnie się TNT nie rozwala. Dobra, podpala mój domek. Ej, też się nie da podpalić. Znika klocek, bez jaj. Mi się coś zepsuło.
Ej, chłopaki! Drugi sezon będzie fajniejszy niż ten, prawda?
No.
Tak? Na pewno.
A? No.
Kacper, podgłośnij sobie chyba głośniki czy coś.
Czekajcie.
Mikrofon.
O, kałamarnica płynęła do mnie.
Ej, na chwilę wychodzę. Mam za dużo lagi.
O, dynia. O, Kuba, twoja ta skrzynia.
Ej, ty, dlaczego mój Ender Chest został?
No bo Ender Chest się...
Bo one są antywybuchowe.
Jakie zaje fajne. No kurde, co za głupi kuzyn. Ty, gdzie jest mój Ender Chest?
Rozwaliłem go. Rozwalam mój portal do Netheru. Kuba, chodź do moich jaskiń, rozwalimy wszystko.
Nie, nie ma sensu. Ich jest za dużo.
Kuba! Nie, ja tu mam TNT! Kuba, debilu!
Widać, jakie masz TNT. <laughs> Nagle był taki lag na serwerze. Masz za swoje. To był mój Ender Chest, nie miałeś prawa go rozwalać.
Dobra, ale teraz już nie przełyknę tego więźnia.
Chłopaki, wbijam.
Kuba!
No dobra.
Gdzie wy jesteście?
Ja w moich jaskiniach. Uwięziony.
Dobra.
No, wyleciałem. O, moja wycieraczka!
Świnki! Czaj, podpalę świnkę.
Ja robię zdjęcia mojej książki.
Zrobię screena przed.
Kuba robi zdjęcia mojej książki.
O, Ender Chest Jasia.
Ej, Kacper?
Tak, mogę ci go rozwalić? O.
Ja już rozwaliłem. Kacper, chcesz przeczytać moją książkę?
O, seks pokój!
Jasiu, Kacper, jak nie przeczytasz teraz książki, to ona była w odcinku.
Co to jest?
Ja cię nie kręcę, ale rozruba.
Masz, patrz. Kacper!
Screen.
TNT! <laughs> Uwaga! Kacper został w środku i jest rozruba.
Ej, nie wiem, ile ten odcinek trwa, ale...
Haha! Jest, nawet się nie podpaliłem.
Ej, chłopaki, nagrywamy jeszcze dzisiaj pierwszy odcinek drugiego sezonu, czy już nie?
Tak.
No możemy. Jestem za.
Ja też.
Bardzo ważne było dla mnie, żeśmy w tym odcinku byli wszyscy razem. I jakoś się udało nas styknąć. Jeszcze taki jeden chłopak, kuzyn KPPK12, chciałby z nami grać.
O nie, ej, ja...
I co o tym?
Piszcie, czy może... Czy ma grać, czy nie ma.
Piszcie w komentarzach, czy może.
Ej, KPP!
Jest bardzo fajny chłopak, ma rzeczywiście, chce grać w tego Minecrafta.
Kuba, taka wskazówka od naszego pana od polskiego. Nie ma słowa fajne.
No to taki miły chłopczyk, lubi grać w Minecrafta.
Słuchaj.
Chłopczyk?
I ASG.
I w ASG, tak bardzo lubi ASG. Więc kto lubi ASG, łapka w górę i głosować, żeby był na tym serwerze. Może w drugim odcinku drugiego sezonu się...
A!
Ej, chłopaki!
Poszło z dymem.
Zapomnieliśmy o naszej wyspie!
Jakiej wyspie?
Tej, w której zawsze kopaliśmy piach.
Ale co tam jest? No bez jej, przecież tam nic nie ma.
Właśnie już nic nie ma. My tutaj zawsze piasek kopaliśmy.
Ej, dobra, ej. Tu ja robiłem tą strzałkę, tam jest bardzo fajna miejscowa, tam jest. TP, co? Ej, Kuba, co ty napisałeś?
No.
<laughs> Czekajcie, ja tu TNT stawię.
Czekaj, muszę ukośnik zrobić.
Ale po co?
Poszło z dymem!
Kurde, Kacper! Patrz tutaj, co jest.
Ej, porozstawiajcie! Ej, porozstawiajcie, zróbcie dookoła taką drogę, a ja to podpalę.
Dlaczego ty? Ja to podpalę.
Ja to podpalę.
Robimy dziury do bedrocka? Nie.
Nie. Ja wam dałem ten pomysł, nie. Ej, kurde, Kacper! Akurat tak mnie złapał, nic nie zobaczyłem. O kurde, patrzcie, jak to wygląda, zalewa tą wyspę. Jezu, patrzcie!
Nie, Kacper, nie!
Ludzie! Ludzie, patrzcie, jak to wygląda.
Nie, kurde!
<laughs> Ale urwał. Ale to super wygląda.
Kuba, zobacz. No, wygląda jak taka dziura.
Ty nie masz lagów, ja się nawet nie mogę wzbić w powietrze. Poczekajcie, zrobię screena.
Ja też zrobię, tylko muszę rozwalić jeszcze tą wysepkę. Uwaga, uwaga! O, jakie lagi! Pomóżcie! Daj ktoś znać, jak się lagi robi. Kuba, zrobiłem ci zdjęcie.
Będzie zabawniej.
Ej, kto przełączył na noc?
A jak myślisz?
Będzie zabawniej. Pamiętaj.
O, lawa jakaś.
Ej, dobra, chłopaki, kończymy ten odcinek.
Spoko, i tak już nie ma co rozwalać.
Czekaj, war. Filmuj jeszcze palący się las. Ej, odwiedźmy naszą polanę, na której zawsze chodziliśmy na moby.
Kuba nie! Kacper nie!
Tak, chodźcie.
Dobra, nie. Nie to nie.
Albo nie, ej chłopaki, dobra, mam pomysł, co zrobimy. Chodźcie tutaj do mnie, podlećcie tu, gdzie ja jestem.
A gdzie ty jesteś?
To Kuba tepnij mnie, bo ja mam troszkę lagi. A dobra, widzę KPPKJ12. KPP, mogę ci mówić po imieniu, proszę.
Tak, możesz, już widzowie i tak wiedzą.
To jest...
Dobra, chodźcie tutaj, stańcie, włączymy sobie ładnie F5.
Bystry, gdzie ty jesteś?
Po co?
Gdzie ty jesteś? O, czekajcie, nasz bałwanek przetrwał! I nic mu się nie stało, trzeba go budzić.
Ej, nie mogę cię podpalić. Ty. Niedobroto. Ej, Kuba.
Bałwanek poszedł z dymem.
Chodź, ej, chodźcie, dobra. I teraz tak, chodźcie tutaj, stańcie w rządku obok mnie.
Poczekaj, zrobię za...
I się będziemy żegnać z serwerem i nie z serwerem. I mam pomysł, co zrobimy dla serwera.
Tutaj Ej, chodźcie tutaj, gdzie ja stoję, bo ja tutaj dam ścianę z TNT. Będziemy ładnie na...
Nie, chodźcie tutaj, macie tutaj przyjść. Tak, po pierwsze, wywalcie wszystko, co macie.
To Kuba nie łatwiej, jak będzie nowy serwer, to ty nas zabijesz i ty wywalisz sobie też. Tak to będzie źle.
Nie, teraz mieliśmy zrobić honorową...
I boom!
Ej, teraz mieliśmy zrobić honorową rundę, coś takiego, że ten... Że wszystko tego. Że normalnie przyłączamy na survivala, stawiamy 4 TNT i je odpalamy.
Nie, ja mam lepszy pomysł. Chodźcie, stańcie tutaj w rządku.
Czekaj.
Poczekaj, bo jeszcze wywalam rzeczy.
Wywalaj.
O, już nie mam już nic w ekwipunku, wszystko wywaliłem.
Dobra, stań tutaj u mnie, stań tutaj koło mnie w rządku.
Czekaj, ja mam.
Ej, kurde, gdzie ty jesteś? What the... Jezu! Ale ja mam...
Dobra, żegnamy się z serwerem.
O, kolega tam jest.
Papa, kochany serwerze. Będziemy za tobą tęsknić.
Papa. Pa.
Rzucam ci, serwerze, mój kochany, kwiaty. Czekajcie, może od razu wyrzucę wszystkie. I rzucam ci jeszcze takie kwiaty.
Ua. A ja się teraz będę O, ej, co to było? <laughs> To nie była sobie...
I teraz... Ej, chłopaki, pamiętacie? Teraz już nie ma wychodzenia, okej?
Z czego?
Nie ma wchodzenia na serwer, jak teraz z niego wyjdziecie.
Ej, ale fajne rzeczy z was lecą.
Czemu?
Zobaczcie. Kacper.
Jasiek, papa.
Bez jaj, ty debilu!
Papa. Jasiu, nie wchodź już na serwer.
A ja nawet nie wszedłem, tylko dałem respawn.
Ej! Ziom!
Dlaczego jestem na spawnie?
No, wylazłem.
Kacper, dobra. Papa wszystkim.
Bez jaj. A ty? O, dzięki.
Papa. To będzie już koniec naszego serwera.
Ło!
Cześć!
Papa.
Ale pierwszej serii.